Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś pokażę wam, jak linieją patyczaki rogate. Tutaj widzimy większego patyczaka z mojej hodowli. Ma on nad sobą, jak teraz widzicie, wylinkę. Patyczaki, gdy rosną, zrzucają wylinkę. Czyli tak jakby skórę. Za chwilę wylinkę właśnie zobaczycie, tylko kamera musi złapać ostrość, ale na pewno pokażę wam nie tylko tego patyczaka. Teraz widzimy innego, mniejszego. I jak widzicie, na końcu odwłoka wisi mu wylinka. Ale wracając do dużego patyczaka. Teraz widzicie ujęcia, jak wygląda jego wylinka. Patyczak zaraz po zrzuceniu wylinki jest bardzo delikatny. Wylinki są najczęściej koloru białego lub beżowego. Wylinki zrzucają także pająki. Mam w hodowli dużo małych patyczaków, które na pewno jeszcze będą wiele razy linieć. I tutaj już na zakończenie widzimy dorosłego patyczaka. Jeszcze szybkie spojrzenie na tego drugiego, który też linieje. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia.